Zaczynamy! Nie wierzę, że zobaczymy gigantów.
No cóż, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. <clears throat> Ustaw Jotunheim jako cel podróży i znikamy. Chyba.
Chłopcze, głowa. Przygotuj się.
A, tak. Mam go. Miejmy nadzieję, że nam od tego nie wybuchniesz.
A, o tym nie pomyślałem. Może powinniśmy to jeszcze przedyskutować.
Nie, nic ci nie będzie. Gotów?
Jak to boli!
Teraz, chłopcze! Już blisko.
No to na co czekamy? Ile jeszcze?
Zobaczymy.
Zamieńmy słowo, zanim ruszymy dalej. Słuchaj, gnijąca głowa to ostatnia rzecz potrzebna wam tam na górze. Lepiej zaczekam na was tutaj. To sprawa między tobą i chłopcem.
Racja. Ale jeśli ktoś cię znajdzie...
Na piękne, mięciutkie cycuszki, Sif. Udało się wam.
Wybacz. Musieliśmy tu przyjść.
O nie! Nie, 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 nie. Albo co tam, trudno.
Pilnujcie głowy do naszego powrotu.
Dam radę. Nie, jednak nie.
Dobra.
Gotów? Chodź.
No, mam co do ciebie wielkie plany.
Nie ociągajcie się, proszę.
Nie schlebiaj sobie, koźlaku.
Spójrz! Jesteśmy na palcach giganta. Przed nami najwyższy szczyt. O tam! Udało się.
To prawda.
Co robisz?
Nie mam już nic do ukrycia.
Możemy iść? Już tak blisko.
Chłopcze, ponieś ją. Chłopcze,
Nie, nic. Myślałem, że będę już słyszał głosy. Halo, jest tu ktoś?
co to za miejsce?
Musieli tędy przechodzić, gdy opuścili Midgard, ci, którzy przeżyli.
Po co wyrzeźbili te twarze?
Może to wszyscy giganci, którzy uciekli z Midgardu. Nie było ich zbyt wielu. Odyn i Thor zawsze muszą wszystko zepsuć.
A gdzie są teraz?
Giganci wrócili do domu, by się uratować. Ale nie wiem, czy im się udało. Kim jest ten strażnik? Nie czuję ich tu. A powinienem. Nikogo tu nie ma. Co się z nimi stało? Czemu mama nas tu przysłała?
Każda odpowiedź rodzi kolejne pytania.
Chwilę! Ojcze! Coś się dzieje! To twój topór. To mama. Spójrz. Kłóci się z gigantami. Ona znała gigantów?
To my! Przy pierwszym spotkaniu z wężem świata. Ale jak? Nasza walka z Baldurem! Ale to się dopiero stało. Czekaj. Oni wiedzieli o wszystkim, co się wydarzy. Patrz, smok na górze, a tutaj kamieniarz? Te wszystkie malowidła. To jest nasza historia.
Nie. To twoja historia.
Ale co to oznacza?
Że nie tylko ja w tej rodzinie miałem sekrety.
Nie wiedziałeś. Była gigantem. I jestem gigantem. Czemu to ukrywała?
Wysłała nas tu, wiedząc, że to znajdziemy.
Czemu nie powiedziała nam prawdy?
Musiała mieć ważny powód. Baldur nigdy nie chciał odnaleźć mnie. On od początku szukał jej, nie wiedząc, że zamieniła się w proch.
Jeśli miała jakiś plan, to jej ufam. Bezgranicznie. Poza tym, póki co miała rację. Chodź! Jesteśmy już tak blisko.
Tak. Bardzo blisko.
Patrz. To mamy. Była tu. Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy. Jakby zawsze z nami była. Strzegła nas. Wiodła do domu. Skończmy to.
Ojcze?
Nie. Zrobimy to razem. Synu. Żegnaj, Fej.
Kocham cię, mamo. Giganci. Naprawdę odeszli. Nic tu po nas.
Chodź.
Czyli skoro mama była gigantem, jestem po części gigantem i bogiem.
I śmiertelnikiem.
No tak. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy. To imię na ścianie. Giganci nazywali mnie Loki?
Loki. Takie imię chciała ci nadać matka po narodzinach. Tak musiałeś się nazywać dla jej ludu.
Ale czemu?
To pytanie na kiedy indziej. Wracajmy do domu.
Ej, chodź spojrzeć na to. Wszystko nabiera sensu. To dlatego chciała się tu znaleźć. Być wśród swoich. Ale czy wiedziała, że to będzie tak wyglądać? Chciała, żebyśmy to zobaczyli? Chciałabyśmy to rozgłosili, czy zachowali w sekrecie?
Nie. Nie wiem.
Co mamy zrobić?
Chcę, żebyś sam zdecydował.
O! Ojcze, czemu dałeś mi na imię Atreus? Wiem, że nie po żadnym bogu.
Ha! Nie. Po żołnierzu, Spartaninie.
Wielkim wojowniku?
Każdy Spartanin jest wielkim wojownikiem. Szkolimy się od narodzin. Nasze życie to dyscyplina, służba, walka i śmierć. Jest ponure. I my też tacy byliśmy. Ale Atreus ze Sparty różnił się od pozostałych. Uśmiechał się nawet w czarnej godzinie. Był szczęśliwy. Dawał nam nadzieję na to, że choć byliśmy narzędziami wojny, nie straciliśmy człowieczeństwa, dobroci. Kiedy nadszedł jego czas, by w końcu polec w bitwie, jego poświęcenie uratowało niezliczone istnienia i odmieniło losy walki. Zaniosłem go do domu na tarczy i pochowałem zgodnie ze spartańskim obrządkiem. Jego wspomnienie pomagało mi w trudnych chwilach.
Wow! Opowiedziałeś porządną historię! A Mimir przegapił.
Jeśli chcesz, możemy iść do domu, ale może mama wysłała nas również po to, byśmy komuś pomogli. Pomyśl, co zrobiłby Atreus ze Sparty?
A co zrobiłby Loki?
To dziwne imię. Dobrze, że nazwałeś mnie inaczej.
Chłopcy, jak dobrze was widzieć. Chyba mam dość krasnoludów jak na jeden dzień.
Co się stało, Mimirze?
Wykonali nieprzyzwoicie dużo pomiarów, po czym zaczęli psioczyć na pogodę.
Gdzie mamy cię zabrać?
Co byście powiedzieli na gdziekolwiek, byle nie tutaj? Zanim wrócimy do Midgardu, muszę was ostrzec. Minęło więcej czasu, niż wam się wydaje. A śnieg, który zaczął padać, gdy zginął Baldur, stał się czymś więcej. Jednym z omenów.
Omenu? Nadejścia zimy?
I to nie byle jak. Ta ma panować przez całe 3 lata, a po niej nadejdzie Ragnarok.
Ragnarok, po śnieżycy.
Tak, będzie śnieg, więcej śniegu, a następnie koniec świata. Mniej więcej w tej kolejności.
Kolejna przepowiednia.
Nie, bracie. Przepowiednia nie przewiduje tego przez najbliższe 100 lat. Zmieniłeś coś. Przepowiednia nie liczyła na ciebie.
Mówię ci, to Fimbulwinter. Czuję to w jajcach. Tym razem będzie srogo.
Przestań o tym mówić. Zaczynasz mnie stresować. Prędzej czy później musi spaść śnieg.
Nie chodzi tylko o śnieg, dobrze wiesz. To kres czasu.
Jak śmiesz zmuszać mnie do rzeczowej kłótni?
Co jest?
O pogodzie rozmawiamy. Ostatnio upał jakby zelżał.
On chce powiedzieć, że zbliża się Fimbulwinter, chłopcy. Zima, po której nie będzie już nic. Czuję to w klejnotach.
Tak, wiem. Słyszeliśmy.
Jeśli wracacie do domu, nie zatrzymujcie się, no i nie umierajcie.
A jeśli nie wracacie, patrz wyżej.
Bracia, muszę wam powiedzieć, co się stało, kiedy wędrowaliście po Jotunheimie.
No, słuchamy.
To ma związek z Freją. Odwiedziła mnie.
Co jej powiedziałeś?
Tylko to, gdzie moim zdaniem Odyn może trzymać jej skrzydła. Najwyraźniej za wszelką cenę chce odzyskać ducha walki. Obawiam się, że przerwanie kręgu zemsty nie będzie jednak takie łatwe.
Nareszcie w domu! Nie było nas całe wieki.
Trochę tu wietrznie, ale lepsze to niż kora przyklejona do klejnotów.
Pora odpocząć.
Prześpię całą zimę.
No dobra, ujdzie w tłumie.
Śpi.
Nie musisz powtarzać. Co to było?
Przesłuch! Kim jesteś? Atreusie, jesteś gotów?
Tak, ale miałem dziwny sen. Fimbulwinter się kończył. I Thor tu przyszedł po nas.
To był tylko sen.
Ale strasznie dziwny. Rzeczywisty. Może to przyszłość?
W takim razie pomartwimy się jutro. A dziś mamy coś jeszcze do zrobienia. Chodź.